MądrzeJEMY z Katarzyną Bosacką. Program, który pomaga zmienić nawyki żywieniowe. To istotne zagadnienie, bo na co dzień produkty, które kupujemy, pełne są niechcianych niespodzianek, w tym różnego rodzaju dodatków. Co roku zjadamy ich dwa kilogramy. Jak tego uniknąć? Oto kilka sprawdzonych porad.
Nazw wszystkich dodatków do żywności no przecież nie sposób zapamiętać. Ale ja mam kilka rad, jak robić zdrowe zakupy. Po pierwsze, jeśli przychodzimy do sklepu po szynkę, szukajmy słowa szynka na opakowaniu. Jeśli chcemy kupić czekoladę, powinno być wyraźnie napisane czekolada. Wiele produktów to są po prostu kameleony, które udają szynkę, czekoladę czy ser i są bardziej zapchane dodatkami. Na przykład w tej czekoladzie mamy bardzo prosty skład. Tutaj są tylko produkty pochodzące z kakaowca, jest cukier i jest wanilia. I koniec. No właśnie. Po drugie, bardzo ważny jest skład produktu. Im krótszy, tym lepszy. Nie powinien on być naszpikowany jakimiś takimi przedziwnymi nazwami. Przykład, no mój faworyt to E dwieście czternaście, ester etylowy kwasu P-hydroksybenzoesowego. Język można sobie po prostu połamać. Po trzecie, sprawdzajmy zawartość głównego składnika. No na przykład może okazać się, że syrop malinowy składa się głównie z aronii, a kakao dla dzieci w dziewięćdziesięciu procentach zapchane jest cukrem. Tutaj mam owsiankę bio, sprawdzamy skład, płatki owsiane, suszone owoce. I super.